Nie wracamy do tych es em esów. I z każdym dniem jest coraz łatwiej. Po prostu to tak działa, bo te emocje pomału w nas, z nas wychodzą i w nas opadają. I jest tak, że e, sami nie sprawiamy, że one wracają, bo w momencie, kiedy spotykamy się, czytamy, rozmawiamy, to te emocje w nas wracają, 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 wracają. I nie jesteśmy w stanie się uwolnić od tej osoby i pójść do przodu. Nie jesteśmy w stanie leczyć swojego serducha, swojej duszy, swojego ciała. I jest tak. I ja też to polecam swoim klientom, klientkom. I ja też akurat jestem taką osobą, że ja potrzebuję tej przestrzeni dla siebie, żeby przeżyć to, przeanalizować te swoje emocje i dopiero ruszyć do przodu. Za chwilę, misiaczku. I jest tak, że Jeśli widzimy, że nic z tą osobą nas nie będzie łączyć, tak, nie mamy dzieci, nie widać żadnej przyszłości. Ta osoba powiedziała nie, my powiedzieliśmy nie. Bardzo często jest kasowanie zdjęć, bardzo często jest, są nawet blokady, ponieważ ta osoba na przykład pisze, coś wysyła. I to nie chodzi o tą osobę. Za każdym razem chodzi o Was, o Wasz spokój, o Wasze budowanie szczęścia, o Wasze uspokojenie się, a potem ruszenie do przodu. Za każdym razem spójrzcie na siebie, co mnie jest potrzebne, jak ja się czuję, jak ja się czuję, jak ta osoba właśnie pisze, dzwoni, a jak się czuję, kiedy nie mam z nią kontaktu, kobietą, mężczyzną, tak? I tyle. I to Was obchodzi. I ja tak pracuję z klientami, klientkami. Za każdym razem mówię, mnie zależy na Tobie, jak Ty się czujesz, co Ty chcesz, jak Ty to przeżywasz. Nie jak inni, nie co inni myślą. Kogo to obchodzi? Chodzi o Was.